No popatrzcie, jest 14. Dzień szary. I kurki już w kurniku. Niewiele ich tutaj. Będziemy musieli chyba zmienić dzień nagrywania. Ja z pewnym wstydem, bo obiecałem, że teraz już co tydzień powinny być jakieś materiały, ale jeżeli nie nagram do czwartku, nie obrobię w piątek, to w sobotę. Soboty mam bardzo zajęte i potem nie zdążę. Także dzisiaj króciutkie ujęcie. O, możemy się pochwalić naszą pomyłką, bo nie sprawdzili, pani nie podała w ogłoszeniu informacji, a ja nie dopytałem, więc żadnej winy tutaj niczyjej nie ma. To są niestety brakle miniatury. Miniatura to wersja pomniejszona dużej rasy. To nie są karzełki, ale one już większe nie będą i nie są duże. Można porównać choćby z wigorem. Także tak się jeszcze zastanawiam, ale raczej brakela nie zostawię do chowu żadnego. No, ci państwo są na sprzedanie. Chce ktoś? Brakel srebrzysty, tak zwana wieczna nioska w miniaturze. Kurka zaczęła się nieść w wieku 5 miesięcy. Kurka u nas zostanie. Ten pan też ciągle czeka na nowy dom. Co? Oswojone jak widać, ale te nie lubią. Ja tutaj, o, już go nie ma. Ledwo rękę się wyciągnie, to podejść, zjeść z ręki by podeszły, ale ani dotknąć, ani chwycić się nie dadzą. Bardzo wesołe, przyjemne, ruchliwe, wiecznie trajkoczące, czego teraz nie słychać. Jest końcówka dnia. Króciutkiego i jesiennego. Okej. To do zobaczenia.
Dobra. To jest dzisiejszy dorobek. Od 12 kurek. Jeszcze jedna tam przesiaduje. Takie kolory i wielkości.